Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony ja, NinjaLisu, a dzisiaj nagrywam kolejny odcinek na moim kanale oraz na kanale KD Cousins. W dzisiejszym odcinku będę otwierał oto takiego trainer boxa od właśnie z Pokémon Card, od Silver Tempest, serii Silver Tempest. No co, no, pudełko prezentuje się właśnie w taki sposób. Widać na nim alolańskiego Vulpixa. Jeszcze jest świeżutko w folice. Tutaj macie cały opis. Mam nadzieję, że widać. Jak nie, no to trudno. W paczce, oto w takim trainer boxie, Elite Trainer Boxie, znajduje się 8 boosterów, <clears throat> 65 koszulek na karty, 4 takie przekładki do tego właśnie pudełka, bo to jest jeszcze pudełko takie na przykład do, nie wiem, do trzymania kart. No, będą karty energii chyba 45, z tego co widzę. Mały poradnik gry, kości do gry, metalowe żetony i wskaźnik V-Star. A przed właśnie otworzeniem tego oto pudełka nie zapomnijcie zostawić subika z dzwoneczkiem, łapeczki w górę. A ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, więc zaczynamy właśnie otwierać oto tego boksa właśnie nożykiem. O, może być ciężko. Ua. Dobra, jest otwarte. No to nożyk już się nie przyda. Można go zamknąć. Dobra, więc otwieramy. Dobra. Później się posprząta. Dobra, więc właśnie w tym momencie mam w rękach oto takiego Elite Trainer Boxa. Pierwsze, co się mi rzuciło w oczy, to jest właśnie poradnik do gry oraz wszystkie tutaj zebrane karty, w tym oto właśnie w Silver Tempest. Już kiedyś otworzyłem i w tym momencie właśnie wyświetli wam, pokazuje wam się właśnie o ta karta, bo akurat ją trafiłem. Nie wiem jakim cudem, ale trafiłem tutaj. Potem można zobaczyć oczywiście, że jest tutaj właśnie, są karty wszystkie pokazane, rainbowki, nie rainbowki, goldy, full arty, nie full arty, trainery.
No i oczywiście jeszcze poradnik do gry, co każda karta robi. To na razie się nam nie przyda. Jeszcze folika. I właśnie wysuwamy w tym momencie z takiego oto opakowania, które oczywiście może też służyć jako plakat, ale ja nie będę tego otwierał, bo mi trochę szkoda. Póki co ułożę to na ziemi. Dobra, przechodzimy do oficjalnego otwarcia oto tego trainer boxa. Uff, ale dobrze to wygląda. Dobra, zacznijmy od najmniej ciekawych, dla mnie przynajmniej, rzeczy, czyli kości do gry, od takich znacznika akrylowego V-Star oraz dwóch monet. Uch, dobra, to odłóżmy na bok sobie. Niech tutaj sobie siedzi. Kolejną rzeczą rzuciło się oto takie cztery przekładki, żeby rozróżnić karty. Oczywiście karty energii, nie będę ich rozpakowywał, bo to tylko karty energii, więc to się za bardzo nie opłaca. O, jedna karta z kodzikiem, tutaj proszę bardzo. Hop. Kolejną rzeczą są oto takie koszulki z alolańskim Vulpixem. O, trochę przymarzły, ale git, bo trochę ich jest. Może nawet je otworzymy teraz. O, proszę bardzo, prezentują się w taki oto sposób. Bardzo ładne, mi się podobają. Jeżeli byście chcieli więcej takich odcinków właśnie z otwierania paczek Pokémon, to napiszcie mi w komentarzu, a ja właśnie wyciągam 8 boosterów z Silver Tempest. To połóżmy na razie na bok, żeby nie przeszkadzało. Tutaj będzie ładnie. I przechodzimy do właśnie pierwszej paczki. Dobra, pierwsza paczuszka jest. Otwieramy. 4. Tutaj macie kodzik. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, przełożone. Odwracamy i karta energii.
Karta energii. Energia. Hehe. No, to tutaj macie. Dobra, nie mogę rozczytać, bo do góry nogami. Fletchindera, Lance, Altaria, Ponyta, Pikachu, Ferroseed, czy jakoś tak, Chinchou, Petilil, Meowstic i legendarna karta. O, tak. No i uwaga, oto taka piękna karta, koszuleczka przygotowana. Więc pierwsza karta, pierwszy booster, ładna karta V, Serperiora. Wsadźmy ją troszkę mocniej, żeby nie wypadła. I kładziemy ją tutaj, te karty połóżmy na bok, bo się nie opłacałem. I przechodzimy do drugiego boostera z Lugią. Tutaj będziecie mieli oto takie karty. Dobra, więc przechodzimy do boostera z Lugią. I o, ten oporny jest. Dobra, ja otworzyłem. Siup, paczuszka poszła. Tutaj macie kodzik. No ja idę otworzyć kotu. Dobra. Więc ja już jestem. Raz, dwa, trzy, cztery. Przekładamy cztery karty. Ale kot party. Uwaga i siup. I pierwsze co to energia. Pyk. Venomoth. Nie wiem, jak to wam pokazać. Venomoth. Kirlia. Nie wiem, czy widać Kirlia. Gym Trainer. Wailmer. Misdreavus. Growly, nie pamiętam, kurde, nie mogę rozczytać. Growlithe, czy jakoś tak. Drowzee. Vulpix. Nasza Jynx. I rzadką kartą jest Virizion, ale jest legendarnym Pokemonem, więc no dobra, nie wsadzamy. Kładziemy na bok. Dobra.
Trzeci booster właśnie otwieramy i o, opornie chodzą te boostery dzisiaj. Kurde, nie mogę dzisiaj coś otwierać. Może po zmęczeniu całym dniem. Dobra, jest otworzone. Otwarte. Dobra. Pyk. Kodzik. Jak ktoś chce, to niech bierze. Oj. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak. Cyk. I energia. Candles. Glalie. Meowstic. Pikachu. Petil, sorry. Togedemaru. Hawlucha. Relicanth. Uuu, Jynx w full arcie, ale ładnie. Ulala. I rzadką kartą jest Mismagius. Uuu, ale patrzcie, piękna karta. Ulala. Full arcik, Jynx. Błyszczy się ładnie. Druga karta ląduje w strefie dobrych kart. Nie wiem, jak to jeszcze nazwać. Piszcie w komentarzu, jak chcecie, żebym nazwał strefę dobrych kart. O, znowu oporny booster. Dobra. Jest. Hop, boosterek na dół. Myk. A, kodzik. Tutaj proszę kodzik, żeby nie zasłaniać kodu QR. I karta poleciała. Raz, dwa, trzy, cztery. Odwracamy i energia. Hop. Lata. Enorich. Krokorok. Klank. Bunery. Chinchou. Emolga. Vulpix. Dreepy. Venomoth i rzadką kartą jest Delphox. Delphox. No to niestety nie za dobrze. Zostały nam 4 boostery. Oby coś dobrego w którymś z nich było po prostu. Jakaś fajna karta.
Dobra. Tutaj macie kodzik. Hop. Odbiło się i poleciał. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery karty do przodu. Cyk i energia. Sirena. Sirena czy Sirena, nie pamiętam. Emergency Jelly. Beheeyem. Feebas. Dratini. Wailmer. Klank. Growlithe, Growlithe, Growluch. Marnie, uwaga. I Medicham. No niestety, kolejna taka karta. Odłóżmy ją po prostu na bok. Po drugiej stronie. Dobra. O. Coś się tutaj stanęło. Strasznie krzywo był. Boosterek na dół. Tutaj macie kodzik, proszę bardzo. Pyk. I raz, dwa, trzy, cztery. Do przodu. Cyk. I energia. Lata. Candice. Glalie. Meowstic. Solios. Solios. Solosis. O. Croagunk. Ralts. Spinarak. Drowzee. Dedenne. Rzadka karta. Zeraora. Zostały dwa boostery. Otwieramy właśnie. Zostały oto takie dwa boostery. Lugia i nie pamiętam typa. Otwórzmy najpierw tego typa. T. Dobra. Hop. Ups. Tutaj mamy oczywiście kodzik. Dla kogoś z Was. Raz, dwa, trzy, cztery. Znaczy Gwistar, dobra, niech se będzie. Już mój drugi. A sobie. Gwistar. Hehe. Kirlia. Gym Trainer. Sigilyph. Sigli.
Nie umiem rozczytać. Sigilyph, czy jakoś tak. Durant, Fennekin, Rufflet, Litten, Phanpy, Braixen i rzadką kartą jest Uuu, Lugia V, uuu, la la, uuu, ale pięknie. Trzy dobre karty. Lugia V, Serperior V i Jynx w Full Arcie. Ładnie. Ładnie, ładnie. Strefa. Cyk. I uwaga, ostatni booster. Mam nadzieję, że coś jeszcze trafię. A nie, skończę na tych trzech kartach. Ale jeżeli nawet skończę na tych trzech kartach, to jest super. Mi się podoba. Dzień dobry, kot. Dobra. Cyk, boosterek. Cyk. O, czarna obramówka. Czuję, że coś może być. Raz, dwa, trzy, cztery. No chyba że to będzie znowu taka karta holo. No to wtedy nie. Energia. Sirena. Emergency Jelly. Beheeyem. Relka, Really, Really Conch. Sandygast. Foongus. Elgyem, Elgyem, Zubat, Toxapex i uwaga, ostatnia, ostateczna karta, która właśnie będzie kończyć ten odcinek, to uuu, la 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 la, Magearna V. Bardzo ładna karta. Szkoda, że nie trafiłem jakiejś lepszej karty, ale te karty też nie są złe. Trafiałem do mojej kolekcji. Oczywiście kart. Więc trafiłem oto takie cztery karty plus karta holo, ale ją nie zaliczamy w ogóle. I to by było na tyle, więc oczywiście jak filmik Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem i widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem jeszcze kiedy, ale postaram się nagrać jak najszybciej, jak tylko będę mógł. Więc siema!